Cześć, z tej strony Zordi Petrolhead i witam Was w kolejnym odcinku serii, w której składamy sobie Pontiaca Trans Am, czyli kita serial Nieustraszony z kolekcji De Agostini. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakie elementy zawiera 33 numer kolekcji, a potem złożymy sobie prawy wydech. Jeśli interesuje Cię tego typu tematyka filmów, rozważ subskrypcję tego kanału. A teraz zaczynamy. Numer 33 zawiera wydech prawy 1, plastikowy, wydech prawy 2, plastikowy, wydech prawy 3, plastikowy, wydech prawy 4, plastikowy, wspornik wydechów, metalowy i 3 zestawy śrubek. Jak już wiemy, jakie mamy elementy, zabieramy się za składanie. No więc podobnie jak w poprzednim numerze, bierzemy sobie dwie części wydechu, łączymy je ze sobą tak, żeby się tutaj ładnie nam spasowały. Tak jest, bierzemy sobie 3 śrubki AP i wkręcamy. Następnie bierzemy sobie pierwszą część wydechu i łączymy ją, tak jest, tak jak wcześniej było, czyli tą prostą częścią, nie tą z zakrętem. Potem bierzemy drugą część od razu, dopasowujemy. No i w pierwszej kolejności wkręcamy się tutaj śrubką AP. Teraz może i jest wobbly, ale potem jak już dokręcimy do podwozia, no to już będzie wszystko ok. Bierzemy sobie jeszcze dwie śrubki i wkręcamy się tu i tu. No i teraz bierzemy sobie podwozie i będziemy się tu teraz gimnastykować. No działaj. I montujemy. Montujemy nasz wydech. Oczywiście zaczynamy sobie tutaj od tego momentu, wiadomo, od łączenia. Więc skoro tutaj, to też w pierwszej kolejności tutaj wkręcamy, w tym miejscu wkręcamy śrubkę. Jakie to będą śrubki? BP. O. Dobra, złapałem. Trzymam. Bo tam... Dobra, i tutaj w tym miejscu się wkręcamy.
Dobra, wydech już tutaj stąd nigdzie nam nie ucieknie. Lecimy dalej. Teraz wkręcamy się. Aha, będzie trudno pokazać. Wkręcamy się tutaj. Tylko pytanie, czy ja tutaj się wcelowałem? Nie wcelowałem. O, teraz. Aha. Następna śrubeczka. Załadowana. I kolejne miejsce jest tutaj. Mhm. I ostatnia śrubka. Będziemy się wkręcać. Ciężko mi jest to złapać w tym miejscu. Może odwrócę sobie. O, teraz mi nie będzie ciężko. <laughs> Mhm. Dobra, teraz odwracamy model. Jesteśmy w tym miejscu. Może tak. Tak chyba będzie lepiej. Czy nie będzie lepiej? Nie będzie lepiej, bo nie będzie widać. O, tak. I teraz bierzemy sobie wspornik wydechu. Montujemy go. Tak jak mamy ten element, to tymi zwężeniami w tył, w stronę tyłu samochodu. Dopasowujemy sobie raz, dwa, trzy, cztery, pięć do tych pięciu otworów. O, bierzemy sobie trzy śrubki EM. 3. Mhm. I wkręcamy je tutaj, tutaj i tutaj. Muszę sobie wziąć ten specjalny śrubokręt, który fajnie pasuje. Fajnie dokręca wszystkie śrubki. O właśnie, to jest to. Zero poślizgu, zero przeskakiwania. To jest genialny śrubokręt. Dobra, teraz bierzemy sobie jeszcze dwie śrubki BP i nimi wkręcamy się tutaj przy wydechach. Mhm.
No i to by było na tyle. Tak właśnie się prezentuje podwozie naszego Pontiaca z kompletem wydechów. No to już mamy tą część za sobą. Myślę, że już więcej w tym aspekcie nie będziemy robić. Poza tym, że zamontowaliśmy wydechy, no to jeszcze je trochę usztywniliśmy taką specjalną belką metalową, o dziwo, nie plastikową. No tak, żeby ten wydech nam w żaden sposób nie latał i nie odpadł. Elementy były jak najbardziej w porządku, a budowa tak jak w filmie. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz pod filmem. O, w następnym odcinku złożymy sobie zespół tylnej osi. Żeby tego nie przegapić, subskrybujcie kanał, a ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!